Cześć, tu Ela w kuchni. Przygotowałam dzisiaj grzanki z salami i mozzarellą. Na początek przygotowuję masło czosnkowe, którym będę smarowała moje grzanki. Do miękkiego masła dodaję 2-3 ząbki czosnku. Jeżeli lubimy bardziej czosnkowe, możemy dodać więcej. Dokładnie mieszam. Dodaję jeszcze szczyptę soli. Dokładnie mieszam, aby czosnek dobrze się wymieszał z masłem. Pieczywo, ja akurat mam bagietkę, smarujemy masłem, ale można użyć też pieczywa jednodniowego, pszennego bądź razowego, żytniego, w zależności jakie mamy. Mogą to być bułki bądź chleb. Smarujemy. Na to układam salami. Możemy też użyć jakąś kiełbaskę cienko krojoną, w zależności jaką mamy fantazję w przyrządzaniu naszych grzanek. Ja akurat tu jeszcze mam małe kuleczki mozzarelli i przygotowuję grzanki również z samą mozzarellą. Na koniec grzanki posypuję żółtym serem. Zapiekamy w piekarniku w temperaturze około 190 stopni przez 10-15 minut. Jeżeli pieczywo mamy cieńsze, możemy wyciągnąć wcześniej, aby nam się nie spaliło. Życzę smacznego!